To są życzenia na Dzień Matki wierszykolandia kropka p l. Wspaniałe wierszyki, również na imieniny szefa. Dzisiaj jest Dzień Matki. Dziękuję Ci, mamo, za twoje czułe serce, za mądre nakazy w dniu twojego święta dziękuję sto razy. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, samych dniów, chwil radości, żadnych smutków, trudów, łez, niech się spełni to, co chcesz. Kochana mamo, żyj sto lat. Teraz trochę inny. Pragnę życzyć mojej mamie, by zawsze miała cztery zwierzęta. Norkę na ramionach, jaguara w garażu, lwa w łóżku i osła, który by za to wszystko zapłacił. To są życzenia na Dzień Matki kropka org kropka p l. Życzenia na Dzień Matki. Ja jestem tu, ty jesteś tam, tak mi cię, mamusiu, brak. Przyjdź do mnie, proszę, przytul mnie mocno, powiedz, że kochasz, że nic się nie stało. Obiecaj, że zawsze będziesz wszędzie i wszędzie i zawsze i cały czas obok mnie. Utulisz mnie w smutku i powiesz cichutku, kocham cię! Mamo, ty mnie urodziłaś, ty mnie wychowałaś, ja gdy płakałam, ty też płakałaś. Cieszyłaś się za mną, gdy ja się cieszyłam, leczyłaś mi rany, gdy ja się skaleczyłam. Wybacz mi, mamo, że tak ci zapłaciłam. Wybacz mi, mamo, że tak ci zapłaciłam. Dziękuję ci za to, że dopasowywałaś życie do swojego, moje, swoje do mojego. Dziękuję za poczucie, że nie ma dla ciebie w tym, na tym świecie nic droższego niż nasza miłość. Oprócz twojej miłości do mego taty. Dzięki tobie czuję się chcianym dzieckiem, potrzebnym i wartościowym człowiekiem. Dziękuję ci za to, że jesteś. Jesteś światełkiem na końcu ciemnego tunelu, ręką podaną nad przepaścią, ścieżką w gąszczu. Jesteś ścieżką w gąszczu. Dziękuję ci za to, że dopasowywałaś życie do mojego, to już było. Ale to są życzenia na Dzień Matki. Niedługo będę rówieśniczką mojej matki. Może dorosnę do niej w cierpieniu i nie będę jej zadawać głupich pytań. Nie dlatego, że nie wiem za wiele, ale że nie mam odpowiedzi. Boję się, droga matko, żeby cię zbytnio nie wzruszać. Dlatego mówię ci wprost. Mamo, kocham cię! Z okazji twojego święta, najdroższa mamo, życzę ci wszystkiego najlepszego i torta dobrego, szczęścia, pomyślności i dużo radości. Życzę ci, mamo, żebyś szczęśliwa była i dużo lat żyła. Szczęścia, uśmiechu, dużo radości, spełnienia wszystkich najskrytnych marzeń, samych przyjemnych w twym życiu zdarzeń. Życzy! Ja życzę w sensie. Życzę ci od Boga radosnej zapłaty i czystych bukietów od naszego taty. No. To są życzenia. Życzenia kropka org kropka p l. Życzenia na Dzień Matki. Droga mamo, uśmiechnij się, przecież dzisiaj jest twój dzień, dlatego przesyłam całusa mocnego, życząc ci szczerze wszystkiego dobrego.
Przyjmij, kochana mamusiu, z serca płynące życzenia dobrego zdrowia, dużo optymizmu i spełnienia wszystkich marzeń. No. <laughs> Także to była, to były życzenia na Dzień Matki. A z mojej strony, jakbyś jeszcze się nie zorientowała, życzę Ci wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Matki. <laughs> Pa!